Dzień dobry, witam serdecznie, kochani. Zaczytamy czytania na miesiąc czerwiec i zaczniemy od bliźniąt. Kochani, będziecie mieli urodziny. Pamiętajcie, że urodziny to nie tylko kolejny rok, który sobie dodajemy, tak? To jest także taki czas, kiedy mamy szansę na zmiany w naszym życiu, tak? Kiedy możemy sobie zrobić tą mapę naszych marzeń lub realizować tą mapę marzeń, którą sobie zapisaliśmy na początku roku. Moi drodzy, ja Wam życzę, żeby spełniły się wszystkie Wasze marzenia. Życzę Wam moc obfitości, dużo zdrówka, wspaniałości. Życzę Wam, żeby wszechświat Wam sprzyjał, a żeby to się działo, to trzeba wysyłać do tego wszechświata nasze myśli, nasze afirmacje. Manifestujmy, nie bójmy się osiągać tego upragnionego celu. Tak? Wszystko Wam się, kochani, na tej ziemi należy. Tylko naprawdę trzeba prosić i dążyć do tego celu. Nie na zasadzie, że na pewno mi się to nie uda, bo nie umiem, nie potrafię, to jest niemożliwe. Uwierzcie, kochani, że wszystko jest możliwe, szczególnie właśnie na ten czas waszych urodzin. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, kochane bliźniaki. No dobra, zobaczmy, co tutaj na ten czerwiec dla Was, kochani. Bliźnięta, czerwiec 2022. Bliźnięta, czerwiec 2022. Wasza ogólna energia na ten miesiąc i wasze nastawienie. A może tu damy bardziej. Kochani, ogólna energia jest w pięciu mieczach. To jest taka energia, no słuchacie na pewno tarota, nie będę owijała w bawełnę, że to jest jakaś tam super ekstra energia. No nie, to jest energia, gdzie otwiera się jakaś puszka Pandory. Natomiast pamiętajcie, że ten czas naszych urodzin to jest właśnie taki czas zmian. A żeby coś się zmieniło, to to stare musi umrzeć. Musi przejść ta transformacja. Zmiany nigdy nie są, kochani, łatwe. Zresztą to jest piątka, ona właśnie mówi o tej zmianie. Zmiany nigdy nie są łatwe, ale są potrzebne i pamiętajmy, że po tej piątce mieczy jest potem szóstka mieczy, która mówi o tym, że wpływamy na spokojne wody. I tutaj powiedziałabym, że czeka Was taki czas trochę walki o swoje. To tak jakbyście mieli zawalczyć o swoje lepsze jutro, o własne szczęście.
Piątka mieczy jest taką energią chaosu, podstępu, jakichś kłamstw, zdrady. Pamiętajcie też, że często, jeżeli mówimy o głównej energii, to jest w naszej głowie. Wy możecie czuć się tacy oszukani przez kogoś, wykorzystani, niedocenieni, ale też możecie dojrzeć do tego, że pora właśnie powalczyć. Powalczyć o siebie przede wszystkim. Powalczyć o siebie, kochani. Natomiast wasze nastawienie w tym wszystkim jest cudowne. Dlaczego? Bo w tym całym energii chaosu, która tutaj jest, no bo ta piątka mieczy jest energią takiego myślenia, bolesnego myślenia, gdzie my się tak w głowie analizujemy to, co by się mogło wydarzyć, to, co się być może wydarza, to, co ktoś nam zrobił, tak? I to nas boli. Natomiast wasza postawa tu jest w karcie kapłanki, tu jest totalny spokój, tu jest wybaczenie. Wiecie co? Cudowne. Cudowne dwie energie, które właśnie mówią o tym, że ta zmiana, jeżeli jakieś bliźnięta miały ciężką drogę, było coś nie tak w jakiejkolwiek dziedzinie życia, wy tutaj wybaczacie. Wy to otaczacie zrozumieniem, miłością i uwalniacie to. Wy to po prostu uwalniacie. Piękna wasza postawa, moi drodzy. Kapłanka to jest ten archetyp kobiety. Kobiety empatycznej, intuicyjnej. Kobiety, która otacza opieką, która mówi prawdę, która staje w obliczu prawdy. Tak? A patrzcie na tą energię. Pięć mieczy to ktoś kłamie, a ktoś dąży do prawdy i taka powstaje, wiecie, taka kula ognia, kula, gdzie no, zderzają się ze sobą dwie przeciwstawne energie i iskrzy, jest zgrzyt jakiś, tak? Każdy chce tu dowieść swojej racji. A wy tutaj to wszystko uspokajacie. Wy tutaj, kochani, wybaczacie, po prostu wybaczacie i zapominacie. Piękna wasza energia. Co odchodzi do przeszłości? Dwie buławy.
Kochani, jakiś trudny wybór pomiędzy jakąś opcją, pomiędzy dwoma osobami, jakieś dwie prace, podjęta jakaś decyzja, w którą stronę idziemy, jakieś też plany, tak? Jakieś plany też mogą odchodzić do przeszłości. Natomiast dwójki to są zawsze te trudne decyzje, te trudne wybory. I wy tutaj w czerwcu dokonujecie tego wyboru i macie to już jak gdyby za sobą. Zobaczmy zatem, co przychodzi. Patrzcie. As kielichów. Jeżeli jakieś bliźniaki miały tutaj w związkach, w relacjach jakieś zdrady, oszustwa, czuły się wykorzystywane, czuły, że nie są doceniane, to miesiąc czerwiec jest tutaj miesiącem uleczenia, zgody, porozumienia, jakiejś nowej miłości, tak? Coś tutaj pięknego się tworzy, coś się tutaj kreuje. As kielichów przy karcie kapłanki, jeżeli walczyłyście, drogie panie bliźniaki, o ciążę, to tutaj w czerwcu jak najbardziej. Jak najbardziej, moi drodzy. Także piękna energia, która mówi o nowym związku, o ciąży, o nowej pracy. As kielichów to są emocje, czyli to, co się wydarzy, będzie dla nas szansą na spełnienie jakiegoś naszego emocjonalnego pragnienia. Czyli pięknie, kochani. Pięknie. Przed czym tarot przestrzega? As buław. Tutaj tę kartę czytamy w odwrocie. Powiedziałabym, żeby nie podejmować tak jakoś bez sensu ryzyka, żeby nie podejmować decyzji na szybko. W pozycji prostej powiedziałabym, wykorzystaj szansę, wykorzystaj okazję, a tutaj bardziej jest przemyśl, zastanów się. Tak? Czy warto coś zaczynać od nowa? Czy warto w coś wchodzić od nowa? Czy warto wchodzić w ten romans, w ten związek, w tą pracę nową, tak? Zastanów się. Jeżeli podejmujesz ryzyko, to naprawdę przemyśl to. Przemyśl to, czy to będzie dobra decyzja.
Powiedziałabym, że odwrócony as działa, as buław to też może mówić o takiej skłonności do apatii, do braku działania, do chęci podejmowania jakiegoś działania. I to tutaj macie przestrogę, tak, żeby nie wchodzić prawdopodobnie w te takie stany zawieszenia, w te stany takie depresyjne, w te stany, że to, co powiedziałam na początku, że nic mi się nie uda, że nie jestem na tyle dobry, dobra do czegoś tam, tak? Żeby nie wchodzić w takie tutaj emocje. Co miłego, co niespodziewanego, coś, co was totalnie pozytywnie zaskoczy. Czwórka mieczy, moi drodzy, po pierwsze, wyjście z jakiejś choroby, tak? Wyzdrowienie. Czwórka mieczy mówi również o pogodzeniu, o uzdrowieniu, czyli kolejna karta, która tutaj mówi, trzecia już właściwie, o tym wybaczeniu, o tym pojednaniu, o tym, że ktoś się odezwie, o tym, że ktoś będzie chciał naprawić pewną sytuację, tak? Tutaj może też być jakiś wyjazd, jeżeli czekacie tutaj na urlop lub tutaj jakieś sanatorium, jakieś spa, to jak najbardziej będzie tutaj pozytywna odpowiedź. Kochani, co w miłości, co w relacjach, co w uczuciach? As mieczy. Jest to czytanie ogólne, dlatego jest kilka opcji. Po pierwsze, albo będzie rozstanie, tak? Mówicie komuś do widzenia, jest podjęta decyzja, mówicie, no było jak było w tych pięciu mieczach, ja ci wybaczam, ja cię uwalniam, jestem tą osobą świadomą, tą osobą, która wysyła miłość, która nie żywi tej urazy, tak? Nie karmi się tymi negatywnymi emocjami i jestem osobą, która jest gotowa otworzyć się na nową miłość w związku z tym. Więc uwalniam cię, człowieku, który kiedyś mnie skrzywdziłeś. Druga opcja jest taka, że konstruktywna rozmowa, która wyjaśnia nam pewne kwestie, gdzie w końcu potraficie usiąść ze sobą i porozmawiać realnie i przedstawić sobie konkrety i powiedzieć o swoich priorytetach. Jest to as mieczy, który mówi o nowej szansie, czyli odcięcie lub komunikatywność sprawi, że macie szansę na naprawienie obecnej relacji lub na wejście w nową relację. Co w sprawach zawodowo-finansowych u bliźniaków na czerwiec?
Królowa kielichów. No kochani, tutaj jest jakieś wsparcie, na pewno takie bezinteresowne, pomoc, zaopiekowanie się, ale to może być też osoba, która Wam pomoże w jakiejś kwestii, która ważną rolę tutaj odegra, jeśli chodzi o pracę. Jeżeli tutaj szukacie jakiejś pracy, to możecie ją dostać na takich stanowiskach jak, jak to powiedzieć, no jak najbardziej, jeżeli to są takie rzeczy związane z ezoteryką na przykład, z uduchowieniem, tak, jakiś lekarz dusz, uzdrowicielka, ale także wszystkie takie prace artystyczne jakieś, tak? Również bym powiedziała, że jest to nauczycielka w szkole, która bardzo lubi swoją pracę, w żłobku na przykład też, tak? Ktoś, kto otacza opieką. Więc tak to wygląda. Bardzo taka ciepła, wspierająca energia. Czyli tutaj w sprawach zawodowo-finansowych ten miesiąc powinien być dla Was takim, to też jest relaks, to też jest jakiś odpoczynek, wszystko idzie gładko, wszystko idzie dobrze, jesteście zadowoleni, macie pomoc, zrozumienie również, empatię, tak? Więc tak to wygląda. Jaki będzie wynik, bilans tego miesiąca i rada dla bliźniaków? Cztery kielichy. <laughs> Powiedziałabym, że w tej talii, proszę zobaczyć, zawsze mamy tutaj, znaczy zawsze, zazwyczaj w taliach jest tak, że ta osoba jest smutna, są trzy kielichy, a ten czwarty kielich ktoś ofiaruje na dłoni, tak? I ta osoba się zastanawia, czy to przyjąć, czy nie przyjąć, a tutaj ja mam wrażenie, że ewidentnie ta osoba mówi nie, nie, ja nie przyjmę, ja tego nie chcę. Ja nie chcę po raz kolejny wchodzić w to samo, nie chcę przerabiać po raz kolejny tego, co było. Ja już się nauczyłem, nauczyłam na błędach. Bliźniak wyciągnął już konsekwencje ze swoich poprzednich jakichś doświadczeń i on już wie, czym to będzie pachniało, jeżeli to przyjmie, cokolwiek to jest. Więc drogi bliźniaku, nie przyjmuj po raz kolejny czegoś, co być może cię zrani, tak? Kolejną taką radą dla Was w czterech kielichach będzie, drogi bliźniaku, taka rada: porzuć wszystkie negatywne emocje. Nie skupiaj się na tym, co złe, na tym, co cię kiedyś raniło lub kto cię kiedyś ranił. Nie zamykaj się w sobie z tymi właśnie negatywnymi emocjami. Puść to wolno, uwolnij to, otwórz się na nowe, które tu do ciebie idzie.
Uwolnij, ulecz w sobie emocje. Drogi bliźniaku. Dopytamy sobie, kochani, i potem na końcu zobaczymy tradycyjnie wynik. Zobaczę, w czym się zamanifestują te dwie główne energie, ta piątka mieczy i karta kapłanki. W czym to się zamanifestuje? W czym się zamanifestują te dwie główne energie? No, tak. W dziewięciu kielichach, w powodzie do radości, do świętowania. Kochani, ja bym powiedziała tak, że wasza tutaj postawa w tej karcie kapłanki pozwoli wam uleczyć właśnie swoje emocje. Sprawi, że będzie wam lekko. Przyjdzie do was szczęście, przyjdzie do was to poczucie, że w końcu jest tak, jak zawsze o tym marzyliście. Cudownie. Karta dziewięciu kielichów, jak wiecie, ona mówi o tym powodzie do świętowania, do radości. Tu oblewamy jakiś sukces. To też są jakieś spotkania towarzyskie, tak? Tutaj pijemy szampana, bo jest nam wesoło, jest nam dobrze, jesteśmy szczęśliwi. Czyli cudownie, kochani. Zobaczmy, czego tutaj ta decyzja będzie dotyczyła. To, co odchodzi do przeszłości, odnośnie spraw rodzinnych, kochani. Podejrzewam, że niektóre bliźniaki tutaj miały jakąś zdradę. Była tu jakaś osoba trzecia, tak? Była osoba trzecia i wy tutaj podjęliście decyzję, co dalej, czy ja dalej tkwię w tym związku, czy dalej tworzę rodzinę. Sprawa ta może dotyczyć u niektórych również podjęcia decyzji odnośnie domu, mieszkania, jakiejś nieruchomości i mieszkania z kimś, tak? I mieszkania z kimś, czy tworzycie dalej tą rodzinę, czy nie. Co przychodzi w tym asie kielichów? Królowa buław. No zakochacie się po prostu. I to bez względu na to, czy słuchają mnie panie, czy panowie, tutaj przychodzi nowa relacja, nowa miłość. Do was, moi drodzy. Czyli pięknie. Czyli pięknie. Co w tych czterech mieczach miłego? Co jeszcze tutaj? O co to chodzi? No. <laughs> Przychodzi uzdrowienie waszego serca w postaci pazia kielichów, który idzie z tym kielichem i mówi, no bądźmy razem, tak? Podobasz mi się, stwórzmy związek, stwórzmy relacje. To jest także uzdrowienie relacji być może z dziećmi, jeżeli tutaj ktoś miał jakieś problemy, to będzie pogodzenie tutaj. Jest to także, tak jak powiedziałam, uleczenie serca lub uzdrowienie jakiejś relacji. Na tyle tutaj jakiś bliźniak był zraniony, że nie dopuszczał być może do tej pory jakichś nowych związków, tak? Bał się, więc w tym miesiącu otwieracie się.
Tą królową kielichów zobaczmy w tej pracy. Wiecie co, jest przy tym król mieczy, czyli niektóre bliźniaki mogą tutaj się zakochać w tej pracy, tak? Że ten związek może właśnie mieć początek, to może być jakiś kolega, szef może nawet, tak? I ten związek tutaj stworzycie w pracy, jak najbardziej. Natomiast król mieczy to również decyzje. Decyzje, które dla was będą owocne, tak? Przyjemne decyzje, że tak powiem. O co chodzi z tym asem mieczy w relacjach, w kontaktach? Tak, odwrócony rycerz kielichów. Odcinacie się od jakiegoś bawidamka po prostu, bo rycerz kielichów to jest totalnie jakiś humorzasty gościu, który naobiecywał nie wiadomo co, tak? Który naobiecywał nie wiadomo co, a potem się okazało, że albo już kogoś ma, albo ma rodzinę, nakłamał, albo w kwintesencji stwierdził, że to, co mówił wcześniej, to tak naprawdę mówił pod wpływem chwili, bo teraz już mu się wszystko zmieniło, więc wy mówicie spadaj, spadaj. Lub tak jak powiedziałam, jest konstruktywna rozmowa na temat tego, co tak naprawdę jest między wami, co tak naprawdę do siebie czujecie lub ta osoba do was czuje. Tak, bo być może macie już po prostu dosyć tego tkwienia w takim nie wiadomo czym. Tak to wygląda, kochani. Dobrze, no to zobaczmy wynik, bilans. Trzy monety. Jak wiecie, trzy monety mówią o zaangażowaniu, więc angażujecie się tutaj w jakiś związek, na którym wam zależy. To jest bardzo owocna współpraca. To jest taka, to zaangażowanie polega na tym, że wy pracujecie nad tym, żeby coś się udało, żeby coś wypaliło, żeby cokolwiek to było, czy to chodzi o pracę, czy o związek, wy widzicie siebie w tym czymś za 10 lat, powiedzmy. I wy zrobicie wszystko, żeby to się rozwijało jak najlepiej i żeby wyciągnąć z tego jak najwięcej. Szczęścia, satysfakcji, optymizmu. Dopytajmy. Zmiana, tak, totalnie. Rycerz Mieczy mówi o rewolucji w waszym życiu. Dokładnie i dosłownie. Współpraca, zaangażowanie, które zmienia wasze życie. Rewolucja to jest, znaczy bardzo mi się kojarzy po głowie słowo brutalna, tak? Czyli bez emocji, bez jakichś, to się dzieje nagle, niespodziewanie, stawiacie wszystko na jednej karcie, na tym ostrzu przysłowiowym noża. I ta rewolucyjna zmiana przynosi wam super perspektywy na przyszłość, drogie bliźniaki.
Kochani, powiem tak. Widać, że tutaj w sprawach emocjonalnych, przynajmniej u niektórych bliźniaków, coś nie hulało. Ale w czerwcu to tutaj jest wyjaśnienie sytuacji. Albo się odcinacie, albo jest rozmowa, co dalej robimy w tej kwestii. Moi drodzy, na horyzoncie nowa miłość, nowa relacja lub nowa praca, bo królowa była w to również działanie, tak? Czyli jakaś szansa może na awans, może na nową pracę, może na otworzenie własnej działalności. To jest czytanie ogólne, więc każdy tutaj czegoś innego szuka. Wyleczycie się z czegoś, z jakiegoś bólu, z jakiejś rany, pogodzicie się z kimś, tak? Tutaj otworzycie się na coś nowego, na coś takiego, co porusza wasze serce, o czym zawsze marzyliście. I kochani, w kwintesencji, jeżeli boicie się zrobić ten krok naprzód, boicie się takiej gwałtownej jakiejś zmiany w swoim życiu, to nie bójcie się. Tak? Nie bójcie się, jeżeli tutaj jest jakiś wracacz, nie przyjmujcie go z powrotem, bo on już zawsze taki będzie. Natomiast w wyniku macie, że jednak podejmiecie, kochani, tą właściwą dla siebie decyzję i te perspektywy naprawdę rozwoju, no, zmienią wasze życie o 180 stopni w tym dobrym dla was kierunku. Kochani, trzymam za was kciuki, pozdrawiam was cieplutko.